Grzegorz, ty się tym zajmiesz. Zrobisz wszystko tutaj, poprowadzisz.
Drodzy Państwo, symboliczna uroczystość przekazania dwóch nowych radiowozów. Jeden tutaj dla jednostki Komendy Policji w samym mieście Tomaszów. Drugi radiowóz ma służyć w komisariacie w Rokicinach. To, co jest istotne, to, co jest bardzo ważne, samorząd powiatowy, jak i również samorządy gminne partycypowały w kosztach zakupu jednego z tych radiowozów. To wszystko z myślą o poprawie bezpieczeństwa mieszkańców naszego powiatu. To wszystko po to, żeby nasi mieszkańcy mogli czuć się bardziej bezpiecznie i żeby ten radiowóz, te radiowozy, które są narzędziami, służyły i przeciwdziałały tak naprawdę temu wszystkiego, co wiąże się z przestępczością, ale też miały na względzie, tak jak powiedziałem, poprawę szeroko rozumianego bezpieczeństwa. Gratuluję bardzo serdecznie zarówno komendantowi powiatowemu, jak i komendantowi w komisariacie w Rokicinach, że będą mieli nowe radiowozy, które zapewne będą służyły wiele lat i będzie to przede wszystkim z pożytkiem dla mieszkańców naszego powiatu. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, to ważny moment w funkcjonowaniu Komendy Powiatowej Policji w Tomaszowie Mazowieckim. Zostaliśmy dosprzętowieni dzięki współpracy z samorządami lokalnymi, to jest z gminami podległymi pod komisariat w Rokicinach oraz Starostwu Powiatowemu. Dzięki nim, dzięki zrozumieniu potrzeb policji, potrzeb obywateli mogliśmy zakupić w systemie 50 na 50 ten jeden z tych dwóch radiowozów, który będzie służył mieszkańcom naszego powiatu.
Serdecznie witam przybyłych gości na uroczystość przekazania radiowozów oraz namiotu profilaktycznego. Mam zaszczyt powitać starostę tomaszowskiego, pana Mariusza Węgrzynowskiego, wójta gminy Będków, pana Dariusza Misztala, wójta gminy Rokiciny, pana Jerzego Rebzdę. Witam również księdza Łukasza Biś. Witam również serdecznie przedstawicieli mediów. Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym dojdzie do przekazania Komisariatowi Policji w Rokicinach oznakowanego radiowozu marki Kia Ceed, zakupionego w ramach programu modernizacji Policji na lata 2022-2025, a współfinansowanego w proporcjach 50/50 ze środków jednostek samorządowych. Oznacza to, że zakup pojazdu o wartości ponad 156 tysięcy złotych w 50% pokrywa Policja, a pozostałą kwotę w równych częściach współfinansowało Starostwo Powiatowe w Tomaszowie Mazowieckim, Urząd Miasta i Gminy w Ujeździe, Urząd Gminy w Będkowie, Urząd Gminy w Rokicinach oraz Urząd Gminy w Budziszewicach.
Dojdzie również do przekazania przez komendanta powiatowego Policji w Tomaszowie Mazowieckim, młodszego inspektora Tomasza Jędrzejczyka, na stan Wydziału Ruchu Drogowego Tomaszowskiej Policji radiowozu oznakowanego marki Skoda Scala zakupionego z budżetu państwa w ramach projektu Bezpieczniej na drogach, nowoczesny sprzęt dla polskiej policji etap drugi, współfinansowanego przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko 2014-2020. Ponadto symbolicznie zostanie przekazany namiot, w którym właśnie znajdują się zaproszeni goście, zakupionego dla tomaszowskiej policji przez gminę Będków, a który będzie wykorzystywany na terenie całego powiatu do działań profilaktycznych. W tym miejscu o zabranie głosu poproszę komendanta powiatowego Policji w Tomaszowie Mazowieckim, młodszego inspektora Tomasza Jędrzejczyka.
Szanowni Panie Staroście, Szanowni Panowie Wójtowie, Wiceprezydent, Szanowni przedstawiciele mediów. Policja to ludzie i sprzęt. Ludzie mamy dobrych w Tomaszowie, sprzętu jak zwykle brakuje. Powiem tylko, że jedną noc jeden radiowóz na gminie Rokiciny robi średnio 140 km. Na dobę 300 km. Więc potrzeby sprzętowe są wielkie. Te samochody jeżdżą non-stop, muszą być sprawne, muszą być gotowe do tego, żeby dostarczyć policjantów na czas, na miejsce interwencji. Szanowni Państwo, prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Mieliśmy biedy. Dzięki Państwa wyrozumiałości, dzięki zrozumieniu potrzeb policji, ale przede wszystkim potrzeb lokalnej społeczności, włączyliśmy, zaprosiliśmy Państwa do współpracy, spotkaliśmy się z akceptacją, wyciągniętą dłonią i efektem tego jest dzisiejszy dzień i możliwość przekazania komendantowi Komisariatu Policji w Rokicinach pojazdu fundowanego ze składek samorządu terytorialnego w 50%, a 50% z budżetu państwa polskiego. Szanowni Państwo, to już okazja do przekazania Wydziałowi Ruchu Drogowego pojazdu marki Skoda Scala przystosowanego do pełnienia służby w ruchu drogowym, który też jest jak najbardziej potrzebny i będzie służył mieszkańcom całego powiatu. Jeszcze raz chciałem serdecznie podziękować panom, przedstawicielom samorządów terytorialnych za to, że przyjęliście propozycję i wspomogliście nas z zakupem tego samochodu. Mam nadzieję, że to jest dobry prognostyk na dalszą współpracę. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Teraz tak, poproszę pana starostę o to, żeby
Bardzo dziękuję, panie komendancie.
przekazał klucze gminy samorządowców. Poproszę pana komendanta komisariatu.
Niech się dobrze sprawuje.
Proszę bardzo. Poproszę o zabranie głosu gości.
Panie komendancie, koledzy wójtowie, państwo policjanci, czcigodny księże, szanowni państwo. Bezpieczeństwo mieszkańców powiatu tomaszowskiego jest priorytetem dla samorządu powiatowego, jak i również myślę tutaj dla kolegów wójtów. Wspólne działania od lat przynoszą określone efekty. Stan bezpieczeństwa mieszkańców polepsza się. Tak po prostu to wygląda. Patrząc rok do roku, te działania, które wspólnie podejmujemy, tak jak powiedziałem, przynoszą określone efekty i chcemy poprzez partycypowanie w kosztach zakupu tego radiowozu pokazać, że jesteśmy tutaj jednomyślni, jeśli chodzi o kolejne działania związane z przyszłością i z patrzeniem na te wszystkie sprawy dotyczące bezpieczeństwa tutaj na terenie zarówno poszczególnych gmin, jak i też całego powiatu. Ja oczywiście bardzo serdecznie dziękuję za tą wyjątkową współpracę. Dziękuję tutaj kolegom wójtom. Można zawsze na nich liczyć. Dziękuję naszym policjantom, którzy stają na wysokości zadania, są skuteczni w tym, co robią, ale też są otwarci na nowe pomysły i na taką codzienną współpracę. Myślę, że w kolejnych tygodniach, miesiącach będziemy świadkami podobnych inicjatyw, które będziemy chcieli się jako samorządy terytorialne wpisać. Także bardzo serdecznie gratuluję panu komendantowi, dziękuję tutaj komendantowi z Rokicin, z tego posterunku, jakże ważnego na krańcach naszego powiatu. I tak jak powiedziałem, drodzy Państwo, cieszymy się, że to bezpieczeństwo naszych mieszkańców, no i wydaje się, jest na bardzo wysokim poziomie. Dziękuję bardzo.
Panie komendancie, panie starosto, panie wójcie, szanowni funkcjonariusze policji. Gmina Rokiciny, mamy na terenie komisariat policji w Rokicinach, który obsługuje kilka ościennych gmin, również z Rokicinami. Często współpracujemy tutaj z komisariatem policji, z funkcjonariuszami, tak żeby nasi mieszkańcy naszej gminy Rokiciny, ale i sąsiednich czuli się bezpiecznie. Wspólnie organizujemy różnego rodzaju prewencyjne spotkania.
Czy to na uroczystościach gminnych, czy też organizowanych tutaj przez Komendę Powiatową Policji w Tomaszowie Mazowieckim. Wiemy, że sprawne działanie potrzebny jest sprzęt. I przede wszystkim sprzęt, którym funkcjonariusze będą mogli się poruszać po naszych gminach. Dlatego też wspólnie tutaj z kolegami samorządowcami podjęliśmy decyzję, że wspomożemy tutaj Komendę Powiatową Policji w Tomaszowie w zakupie tego samochodu, który będzie służył na terenie naszych gmin i wpłynie niewątpliwie na bezpieczeństwo mieszkańców naszych miejscowości, naszych gmin i całego powiatu. Dziękuję.
Panie starosto, panie komendancie powiatowy, panie wójcie, szanowni goście, funkcjonariusze policji. Szanowni Państwo, bezpieczeństwo mieszkańców przez gminę Będków nie jest traktowane jako wydatek, tylko jako inwestycja. Jest to inwestycja w najcenniejszą rzecz, jaką posiadamy, czyli zdrowie i życie mieszkańców. Współpraca z Komendą Powiatową układa się bardzo dobrze. Z komisariatem w Rokicinach, tutaj z tego miejsca również dziękuję bardzo. Komisariat w Rokicinach również układa się bardzo pozytywnie. Szanowni Państwo, mieszkańcy sygnalizują, iż ta współpraca nie jest traktowana jak z policją, tylko jak z rodziną. Mamy tutaj też funkcjonariuszy, którzy pracują na terenie naszej gminy. To są, śmiem powiedzieć, że to są przyjaciele mieszkańców naszych. Panie komendancie, gratuluję takich funkcjonariuszy i dziękuję jeszcze raz za wspieranie mojej gminy. Dlatego też z otwartym sercem zawsze reagujemy na wasze prośby, pytania, czy możemy wesprzeć auto, tudzież ten namiot, który też wiem, że jest wam bardzo niezbędny do prowadzenia różnego rodzaju spotkań z mieszkańcami, czy też różnych gmin w powiecie, jak i też w stołecznym Tomaszowie Lubelskim. Także ze swojej strony deklaruję, jak i ze strony Rady Gminy w Będkowie, że wsparcie dla was będziemy kontynuować. Jeżeli będziecie Państwo potrzebować, zawsze mamy dla was pomocną dłoń. Wszystkiego dobrego jeszcze raz i dziękujemy.
Bardzo dziękuję. O przekazanie pojazdu marki Skoda Scala na ręce naczelnika Wydziału Ruchu Drogowego nadkomisarza Andrzeja Meli proszę komendanta powiatowego Policji w Tomaszowie Mazowieckim, młodszego inspektora Tomasza Jędrzejczyka.
Służy policjantom bezpieczeństwa mieszkańców.
Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, ja Was chcę zapewnić, że ten samochód zakupiony przez samorząd będzie pełnił służbę razem z policjantami na terenie tych gmin, które ufundowały. To też jest ważne, żeby nie było takich ruchów, przesunięć i nie było źle odbierane przez społeczeństwo.
Możecie Państwo pewni, że pozostanie tak, jak jest teraz w przedziale ten pojazd.
Poprosiłbym jeszcze wójta gminy Będków o symboliczne przekazanie namiotu, który będzie wykorzystywany do działań profilaktycznych na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców powiatu tomaszowskiego.
Panie komendancie, z całą przyjemnością przekazuję ten namiot. Wiem, że będzie wykorzystywany do celów, które są bardzo potrzebne mieszkańcom i społeczeństwa, nie tylko gminy Będków, ale zarazem powiatu.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że będzie dłużej służył, niż go załatwiali.
Proszę bardzo.
Boże, Ty mocą swojego słowa stworzyłeś wszechświat, dałeś człowiekowi władzę nad całym stworzeniem i moc doskonalenia świata według zamysłów Twojej woli. Spraw, aby te radiowozy, które są dziełem ludzkiej mądrości i pracy, dzięki Twojemu błogosławieństwu służyły dobru i bezpieczeństwu ludzi. Za wstawiennictwem świętego Krzysztofa i Archanioła Michała, patrona policji, obdarz roztropnością wszystkich, którzy będą się tymi pojazdami posługiwać. Niech ostrożnie i bezpiecznie odbywają swoje podróże i troskliwie dbają o każdego człowieka. Ustrzeż, Panie, wszystkich, którzy będą korzystali z tych radiowozów od wszelkich nieszczęść duszy i ciała, aby bezpiecznie mogli dojechać do wyznaczonego celu i powierzonego im zadania. Niech ta zaszczytna służba spotka się zawsze z uznaniem i pomnaża dobre imię Policji. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Do czego służy, panie komendancie, to urządzenie z przodu? Tak zawsze patrzę, tak. Czujnik odległości? Jakiegoś urządzenia. A nie dało rady to jest duża półka. Duża półka.